Orzeźwienie w 10 minut? Słuchajcie, jest to możliwe. W serii Małecki Express zobaczycie, jak zrobić pyszny, orzeźwiający i mega owocowy sorbet z melona. Idealny na upalne dni. Ciekawi jesteście? To działamy. Melona pokroiłem w kostkę i zamroziłem wcześniej. Trafi on teraz do naczynia robota. Dodaję syrop z agawy, a jeżeli wolicie miód, to oczywiście możecie zamienić. Wyciśnięty sok z limonki. To na pewno będzie propozycja dla tych, którzy uwielbiają owocowe i orzeźwiające smaki, a ci, którzy wolą tradycyjne, to zapraszam Was, zobaczcie semifreddo waniliowe. Też bardzo fajna propozycja. Możecie sobie obejrzeć. Wszystko dokładnie miksuję. Zmiksowaną masę przekładam do pojemnika i wstawiam do zamrażalnika. Bardzo jestem ciekawy, czy jesteście bardziej zwolennikami lodów sorbetowych, owocowych, czy klasycznych lodów na bazach mlecznych. Lody sorbetowe, owocowe czy klasyczne. Bardzo jestem ciekawy wyniku. Świeży melon przekrawam na pół. Za pomocą łyżki wyciągam pestki. Obranego melona kroję w cząstki bądź w kostkę. To już od Was zależy. Na ryneczku Lidla jest naprawdę dostępne sporo odmian i rodzajów melonów. Są melony miodowe, galia. Każdy znajdzie coś dla siebie. Myślę, że możecie się kierować nie tylko kształtem, ale i zapachem, smakiem. Także myślę, że na pewno znajdziecie coś dla siebie. Melona skropiłem limonką, dodałem jeszcze odrobinę syropu z agawy. Sorbet się ładnie ustabilizował. Jeżeli podoba się Wam dzisiejszy przepis, to oczywiście wiecie, co macie robić. Zasubskrybujcie kanał, ale zapraszam Was do playlisty z deserami. Tam znajdziecie o wiele więcej. Schłodzony sorbet nakładam na wcześniej przygotowane kawałki owoców w pucharkach. Dekoruję jeszcze listkami mięty i pędzę poczęstować ekipę. Zobaczymy, czy im tak samo smakuje jak mi. A wy oczywiście wiecie, co macie robić. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!